Hej, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wchodzi kolejne nagranie, tak więc jeżeli jesteś tutaj nowy, trafiłeś na ten kanał, to zachęcam Cię do subskrypcji, abyś po prostu na bieżąco mógł być informowany o kolejnych nagraniach, naciśnij dzwoneczek. Wszelkie informacje, którymi chcesz się podzielić z oglądającymi, jak i również swoim doświadczeniem, to zachęcam Cię do pozostawienia komentarza pod każdym z tych nagrań. Dzisiaj na tapetę bierzemy lewar na akcjach, czyli granie na short czy na long, czyli kupujemy albo sprzedajemy akcje i oczywiście na tym zarabiamy. To jest kontynuacja nagrania, które robiłem wcześniej, czyli short versus long na, na akcjach, ale jak to, czyli tutaj była ewidentnie pokazywana akcja na P K P Cargo, jeżeli chodzi o shorta i longa na Eurocashu, gdzie w chwili nagrywania tego materiału było trzydzieści osiem procent na plusie, tak więc dzisiaj kontynuuję to nagranie, pokażę Ci aktualne wyniki. Tutaj oczywiście masz wyjaśnienia odnośnie tej pozycji i teraz po kolei przejdziemy, co tak naprawdę w tym Eurocashu się zadziało. Kupiłem go za osiemnaście pięćdziesiąt, osiemnaście złotych pięćdziesiąt sześć groszy, sto pięćdziesiąt jak gdyby akcji, czyli wartość tych akcji w stosunku jeden do jeden, gdyby to było kupione na zwykłym rachunku w domu maklerskim, wynosiłaby dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt pięć złotych, a mnie tak naprawdę wyniosło to tylko pięćset pięćdziesiąt siedem złotych, czyli to jest wartość depozytu, która faktycznie została pobrana i zabezpieczona na tą pozycję z mojego konta, czyli jak najbardziej mogę przeliczać stopę zwrotu do tego depozytu, no bo to faktycznie zostało zdjęte z mojego konta. Wtedy cena wynosiła dwadzieścia złotych, co dawało siedem siedemdziesiąt cztery w stosunku jeden do jeden, gdybyśmy to przeliczali na zwykłym rachunku maklerskim, a na rynku lewarowanym, czyli tak jak to właśnie zakupiłem, wynosiło już trzydzieści osiem procent ponad. Tak więc zysk był wtedy dwieście piętnaście złotych, a blisko teraz już jest blisko stu procent, tak więc zaraz to zobaczymy. Prowizja na tym u tego brokera to jest dziesięć złotych kupno, dziesięć sprzedaż. Na jedno, właśnie chyba pod tamte nagranie gdzieś pojawiło się jakaś informacja odnośnie X T B, ale tam jak sobie sprawdzicie, to X T B ma zupełnie inne ceny, tam chyba jest dwadzieścia pięć złotych za zakup i za sprzedaż, czyli pięćdziesiąt złotych, tak więc to są dużo wyższe. Tutaj jak znalazłem, to było po prostu najniższe no, możliwe stawki właśnie pod gry, grę na akcjach, tak więc robiłem też o tym nagranie, gdzie porównywałem stawki u poszczególnych brokerów dostępnych w Polsce właśnie pod grę na akcjach, to możesz sobie oczywiście je odnaleźć i tam też się z tym zapoznać. Chyba raczej stawki się z tego co wiem nie zmieniło od tego czasu, kiedy nagrywałem to nagranie, tak więc myślę, że spokojnie na tym możesz bazować. I teraz przechodzimy oczywiście do tego, żeby pokazać Ci, jak wygląda sytuacja na tym Eurocashu, tak więc ewidentnie widać, w którym miejscu zajmowałem tą pozycję. Na tamtym materiale zabezpieczałem ją, przenosiłem tego stop lossa, żeby wyjść przynajmniej na zero. Tam dokładnie wynosiło to dziesięć złotych na plusie.
bo zabezpieczałem pozycję trzydzieści złotych w górę, czyli po zdjęciu prowizji dwudziestu złotych byłem dychę na plusie. Oczywiście pamiętaj, że jeżeli grasz na rynku lewarowanym, akcyjnym, to też masz opłaty za przetrzymanie dzienne pozycji. To są jakieś grosze, tak więc sumarycznie, jeżeli już trzymam akcję kolejne kilka tygodni już tak naprawdę, to będzie już tak naprawdę kilkanaście złotych za przetrzymanie tych akcji, ale jak widzisz, jestem spokojnie w plusie, tak więc mnie to w ogóle nie martwi, bo w chwili obecnej na Eurocashu mam pięćset dwanaście złotych i tak jak wtedy pokazywałem, zresztą target był ustawiony tutaj na tym poziomie, w tym miejscu, a ja przestawiałem go na Twoich oczach w zupełnie inne miejsce, tak więc stwierdziłem, że jak najbardziej to miejsce jest odpowiednie, czyli poprzednie szczyty, zresztą tutaj one są raz oporem, raz, raz tutaj właśnie wsparciem, tak więc myślę, że ten poziom jak najbardziej jest do osiągnięcia, a nawet może być większy. Oczywiście już mógłbym skaszować tą pozycję, bo do pierwszego targetu spokojnie ona doszła, nadbiła nawet ten poprzedni szczyt, o którym mówiłem poprzednio w tym nagraniu, tak więc myślę, że tutaj warto się przede wszystkim z tym zapoznać, jeżeli chcesz mieć dokładną informację, co z czego wynikało. I jak widzisz, na chwilę obecną jest to piętnaście, pięćset dwanaście złotych czterdzieści groszy. Cena sprzedaj, bo popatrz, jest różnica między sprzedaj a kup, tak więc ten spread niestety broker również dolicza. No nie ma tak dobrze, że możemy tutaj oprócz prowizji za przetrzymanie, no ten spread oczywiście też istnieje na rynku akcji lewarowanych, czy chciał, czy nie chciał, jeżeli chcemy z tego korzystać, no to musimy niestety ponieść te koszty. Tak więc wprowadzę sobie teraz cenę niestety nie dwadzieścia dwa złote i dwa grosze, tylko dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt osiem i zobaczymy, co wyjdzie, czyli aktualna cena dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt osiem i automatycznie widzisz, że to jest pięćset dwanaście złotych zysku, czyli tak jak tutaj pokazuję, pięćset dwanaście dokładnie czterdzieści. I w chwili obecnej, jak zobacz, że to jest osiemnaście czterdzieści w stosunku jeden do jeden, jeżeli chodzi o wynik, jakbym to kupował na normalnym rachunku maklerskim, czyli też rewelacyjny wynik w tak krótkim czasie na rynku akcyjnym. Sam przyznasz, że osiemnaście procent to jest kozacki wynik. No a oczywiście jeżeli chodzi o rynek lewarowany, to sam zobacz, że to jest dziewięćdziesiąt dwa procent, tak więc już zbliżam się do setki. Zresztą ta setka została osiągnięta, bo jak widzisz, tutaj mieliśmy już zejście trochę z tej ceny, tak więc spokojnie tą setkę już osiągnąłem. No ja czekam przede wszystkim na target, ale oczywiście przesuwam tutaj teraz zabezpieczam tą pozycję, tak więc też na Twoich oczach zabezpieczymy ją, żebyś mógł zobaczyć. Tak więc już mnie tutaj ta wartość nie interesuje. Przesunę go pod dołek z poprzedniego tygodnia. Tak więc to będzie już jakieś trzysta, jak widzimy, dwadzieścia cztery złote, może nawet przesuńmy na trzysta pięćdziesiąt.
O, ok, trzysta pięćdziesiąt. Tak więc teraz to zmieniam, żebyś to też mógł zobaczyć. I jest zabezpieczone. dwadzieścia, stop loss jest dwadzieścia złotych osiemdziesiąt, e, praktycznie dziewięćdziesiąt groszy. Tak więc to zamykam, czyli te trzysta pięćdziesiąt złotych już jest zabezpieczone, czyli generalnie myślę, że z prowizją i opłatami gdzieś trzysta dziesięć, trzysta dwadzieścia będę na plusie, e, czyli dwieście złotych tak naprawdę jest tej różnicy. Poczekam, zobaczę, coś będzie się z tym działo. Mógłbym już to cashować, bo naprawdę stopa zwrotu jest bardzo zadowalająca. E, tutaj tak naprawdę zbliżamy się do takiego no, dosyć nieciekawego momentu, ale gdy będzie nadbicie tego poziomu, tak jak tutaj widzisz, jak ja założyłem go na targecie, e, to myślę, że spokojnie mogę skeszować go właśnie na tutaj, na take proficie i z tego momentu może być ewentualnie jakaś korekta, no chyba że będzie naprawdę Eurocash na tyle silny, e, że będzie nieustannie zmierzał tutaj do góry, tak więc zobaczmy, czy jest jakiś kolejny poziom, jak najbardziej jest kolejny poziom tutaj widoczny w tych miejscach, tak więc o wiele wyżej również mogę korzystać i tutaj następny poziom widzę i tutaj następny, tak więc jak widzisz, tych półek jest sporo, z których moglibyśmy tutaj korzystać i wzorować. Ja generalnie nie chcę przetrzymywać w nieskończoność tych akcji, dlatego że właśnie płacę za przetrzymanie i zależy mi na tym, żeby też w odpowiednim momencie go skeszować, zabrać swój zysk i ewentualnie znaleźć jakieś inne ciekawe akcje, na których będę mógł się przesiąść. I to tak naprawdę wygląda, jeżeli chodzi o inwestycje na rynku lewarowanym, jeżeli chodzi o rynek akcyjny. Tak więc widzisz, że temat jest dosyć prosty, dosyć klarowny i jasny. Tak więc korzystając z lewaru kupiłem o wiele więcej akcji, płacąc za to stosunkowo mniej, bo już jak widzisz pięćset pięćdziesiąt siedem złotych depozytu, a pięćset dwanaście złotych zysku. Tak więc jest to naprawdę bardzo zacny wynik i myślę, że nie ma się czego absolutnie wstydzić. Mnie przede wszystkim też ciekawi, czy sam inwestujesz na lewarze na rynku akcyjnym, bo nie chodzi mi tutaj o rynek Forex, chodzi mi tutaj i wyłącz, tylko i wyłącznie o akcje, czy to na rynku polskim, czy zagranicznym, to nie ma znaczenia. Myślę, że warto podzielić się tymi doświadczeniami, tymi informacjami, bo myślę, że na rynku akcyjnym, szczególnie polskim, to jest bardzo rzadki przypadek, że ktokolwiek mówi w ogóle o tym, że właśnie można kupować akcje na lewarze, czy to na kontrakcie, tak więc fajnie, że gdzieś to grono osób może się powiększyć, jak również możemy się podzielić tą wiedzą. No i oczywiście pamiętaj, że lewar jest bronią obosieczną, tak więc absolutnie nie zachęcam Cię do tego, żebyś korzystał z lewaru. Jeżeli miałeś jakieś doświadczenia z rynkiem Forex, no to musisz uważać na to, bo lewar jest bronią obosieczną. To jest niebezpieczne narzędzie, które w nieumiejętny sposób może spowodować również wyczyszczenie Twojego depozytu czy Twojego konta, bo pamiętaj, że ok, te wzrosty są bardzo tutaj zadowalające, są duże, ale również mogą one działać w przeciwnym kierunku, czyli możemy być nie osiemnaście procent czy dziewięćdziesiąt dwa procent na plusie, ale właśnie tyle samo na minusie, czyli praktycznie jeżeli bym nie miał nic na koncie, miałbym tylko ten depozyt i ewentualnie niewielką kwotę na, nad, to pewnie już bym miał zamkniętą tą pozycję, gdyby była na minusie, gdyż brakłoby na środków na pokrycie właśnie tutaj minimalnego wymogu przez danego brokera. Tak więc musisz mieć to na uwadze, że no tak naprawdę, że lewar jest tutaj bardzo takim niebezpiecznym narzędziem, dającym spore możliwości, ale również ponosisz o wiele większe ryzyko w stosunku do właśnie wielkości lewara, z którym po prostu masz do czynienia. Tak więc musisz mieć to na uwadze. Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, oczywiście zachęcam Cię do zostawienia komentarza pod tym nagraniem, łapki w górę, zostaw oczywiście suba, jeżeli jesteś nowym na tym kanale i zachęcam Cię do podzielenia się oczywiście swoimi wynikami, tym, co aktualnie wpadło Ci w oko, no bo ponieważ teraz nie mam akurat czasu nagrywać podsumowań sesji, ale naprawdę ten tydzień, jak i końcówka ubiegłego, no rewelacyjnie wyglądają, na, a jeżeli ktoś się naprawdę zapakował w te akcje, to myślę, że spokojnie może być z siebie bardzo zadowolony, bo są akcje, które dały bardzo dużo zarobić i jeszcze dają cały czas zarobić. I oczywiście tradycyjnie weszły podsumowania tygodniowe, czy W I G banków, czy spółek gamingowych. One się pojawiają w weekend, tak więc jeżeli mam tylko chwilę czasu, to oczywiście systematycznie je wrzucam. Jak na razie oczywiście wszystko jest niezakłócone, jest płynnie i jak tylko będę miał oczywiście sposobność nagrania podsumowań sesji, bo myślę, że te nagrania też dużo dają, dużo tam mówię, dzielę się wiedzą, dzielę się moimi spostrzeżeniami, to nie są tylko suche cyfry, te, które gdzieś pojawiają się na podsumowaniu sesji, ale również to są gdzieś moje informacje, z którymi się z Tobą dzielę i myślę, że dlatego też warto się z tym zapoznawać i warto to oglądać. No i oczywiście też informacje z rynku krypto, bo myślę, że rynek kryptowalut również jest dosyć interesujący. Nie każdy się interesuje tylko rynkiem akcyjnym, giełdowym, ale również rynek krypto jest jak najbardziej ok, tak więc warto się gdzieś tym zainteresować. No i oczywiście takie wyniki są jak najbardziej możliwe. Jeżeli będę miał jakieś jeszcze ciekawe pozycje właśnie zawarte na rynku lewarowanym, to też Cię będę o tym informował, czy to będzie short, czy to będzie long. Zobaczymy właśnie pod tym kątem, jakimi wynikami mogę się tutaj pochwalić i w jaki sposób mogę Ci zobrazować to, żebyś mógł wynieść z tego jakąś wartość dodaną z zajmowania tego typu pozycji, jak również sposobu i zrozumienia tego, jak funkcjonuje rynek lewarowany na rynku akcyjnym. Tak więc pozdrawiam Cię, życzę Ci oczywiście tradycyjnie wysokich stóp zwrotu i trzymaj się. Na razie, hej.